Hej, dzień dobry. Pokazywałam Wam do tej pory najwyższy budynek świata, największy ogród świata i wiele innych atrakcji Dubaju. Już sama nawet nie pamiętam, <laughs> tyle tych filmików powstało. A tym razem chciałabym Was e, oprowadzić po e, projekcie, który jeszcze nie jest skończony, ale wkrótce będzie i jak to na Dubaj przystało, pokona oczywiście wszelkie możliwe rekordy. A mianowicie będzie to największe i najwyższe koło widokowe świata lub jak to woli to nazwać, diabelski młyn. Znajduje się to na wyspie Bluwaters i przy okazji chciałabym Wam poopowiadać trochę o nieruchomościach na tej wyspie. Pokażę Wam, jakie tam są projekty, w jakich cenach. Być może ktoś się skusi, kto wie. Ale fajnie mieć rozeznanie właśnie, ile ludzie płacą za mieszkanie w takich miejscach. Powiem Wam, że uwielbiam ten parking, ponieważ jest zawsze pusty. Jak widzicie, kilka samochodów na krzyż. Chyba jestem mistrzynią znajdywania pustych miejsc w kilkumilionowym mieście. Okej, to jesteśmy. Tak jak wspomniałam, ta wyspa, sztucznie utworzona oczywiście, nazywa się Bluwaters, czyli niebieskie wody. I na tej wyspie znajduje się mnóstwo restauracji, sklepów. Jeszcze nie wszystko jest otwarte. Pełno budynków mieszkalnych, apartamenty, townhouse'y, penthouse'y. Znajduje się również dwa, dwa luksusowe hotele. Pierwszy z nich nazywa się Pałac Cezara. Czekajcie, jakiś ochroniarz tu idzie zaraz. <laughs> Okej. Się kręci wokoło. Chyba się tu nudzi. Tu nikogo nie ma. E, tak więc kończąc na e, Pałac Cezara, tak jak pamiętacie pewnie z filmów, w których pojawia się wątek z Las Vegas, zawsze jest pokazany Pałac Cezara. Tutaj właśnie też otworzyli. Jedyna różnica jest taka, że tutaj nie znajdziecie kasyn, ponieważ jest to wbrew religii, więc nie ma hazardu. W tym, w tym pałacu byliśmy tylko raz i to w restauracji Hell's Kitchen i to pewnie też kojarzycie z programów telewizyjnych Gordona Ramsaya, tam gdzie oni walczą ze sobą dwie drużyny, on na wszystkich krzyczy i gotują i tak dalej, i tak dalej. Tak więc poszliśmy tam raz ze znajomymi jakieś dwa, trzy tygodnie temu i to był nasz jedyny raz w tym hotelu. Ta wyspa jest połączona mostkiem, którym można przejść do części J B R. I to jest jedna z najbardziej turystycznych części Dubaju, w której znajduje się piękna plaża, mnóstwo restauracji, deptak, jest nam naprawdę pięknie, więc bardzo łatwe połączenie. Zaraz Wam pokażę. Wiem, że teraz wszystko tu wygląda jak wymarłe, ponieważ restauracje są pozasłaniane albo pozamykane i nie ma ludzi, ale mi się wówczas najlepiej kręci, więc ja akurat Ramadan uważam za świetną e, okazję, aby trochę się pokręcić z kamerą, nikt mi nie wbiega, nikt mi nie krzyczy do ucha, więc idealnie. To jest ten mostek, którym można właśnie przejść tutaj z tej wyspy I tam do tej części J B R, Jumeirah Beach Residence. I to jest część Dubaju, na, do której na pewno z wielką chęcią przyjedziecie, ponieważ jest naprawdę turystyczna i piękna. Świetna plaża, deptak wzdłuż, mnóstwo restauracji, sklepów. A tam widzicie, pokazywałam Wam kiedyś filmik, jak można wjechać do góry i napić się kawy czterdzieści metrów w górę. I również tędy płynęłam po tych wodach, tutaj tędy przepływałam e, rejsikiem. Nie tak dawno jeszcze, jak moja mama mnie odwiedziła. Tak jak wspomniałam, trwa Ramadan i teraz Wam opowiem, z czym to się je, co to jest ten Ramadan, bo niektórzy pewnie się stresują, czy w ogóle warto przyjechać do, do Dubaju czy do Emiratów w tym czasie. Od wschodu do zachodu słońca muzułmanie nie jedzą i nie piją. Jest prośba, aby turyści również nie robili tego publicznie, co nie znaczy, że wy musicie być na diecie w tym czasie. Po prostu musicie to robić u siebie w hotelu, w domu, bądź też po prostu kiedy nikt nie widzi. Restauracje są albo pozamykane, albo jeżeli mają licencję, wówczas są otwarte, ale są zasłonięte, są zasłonięte kotarami, aby muzułmanie nie widzieli po prostu ludzi w środku. Się tam normalnie wchodzi, pełno turystów siedzi i je i pije, więc nie ma z tym problemu. Jeśli chodzi o ubiór, Dubaj jest naprawdę bardzo zrelaksowanym miejscem, jeśli chodzi o ubiór, ale w czasie Ramadanu myślę, że mogliby zwracać dużo większą uwagę na jakieś wyzywające stroje, więc radziłabym na to uważać. Jak widzicie, ja jestem dzisiaj w krótkim rękawku, to w ogóle nie ma problemu. Nie ma tutaj mowy o żadnych burkach, zasłoniętych włosach, ani nic takiego. Absolutnie nadal jest, można powiedzieć, luz. Miasto czasami w niektórych miejscach wygląda trochę na wymarłe, ponieważ sporo osób jest w domach i odsypiają, jako że głodzą się przez dzień, jedzą w nocy, więc później odsypiają. Godziny pracy są również krótsze. Zazwyczaj tak pracują do trzynastej, do czternastej, a nie do siedemnastej. Ech, i więc jeżeli ktoś lubi widzieć mnóstwo ludzi, jak miasto się, że tak powiem, żyje, to radzę przyjechać poza Ramadanem. Co jest dobre w trakcie Ramadanu, właśnie mało ludzi, jak ktoś lubi mieć pustki i sobie zwiedzać miasto po swojemu. Również co jest dobre, jeśli chodzi o Ramadan, niektóre hotele mają świetne promocje cenowe. Mo-, może jeżeli k-, dla kogoś to jest ważny czynnik, warto się za tym rozejrzeć. Dzisiaj jest strasznie gorąco, żadna to niespodzianka, ale i tak nie jest tak gorąco jak w poprzednich latach, ponieważ sadzą tutaj chmury. Może kiedyś o tym opowiem dokładniej.
Co za tym idzie, nie mamy aż tak mocnego słońca, od czasu do czasu pada. W Dubaju, kiedy przyjechałam sześć lat temu, padało mniej więcej raz lub dwa razy do roku. Teraz pada przynajmniej raz w tygodniu. Nas, mieszkańców, to bardzo cieszy. Wiem, że dla turystów może to nie jest coś świetnego. Co mi się nie podoba, to jest niestety tak, mm, wygląda to wszystko mgliście, a to jest po prostu piach w powietrzu. Mamy często burze piaskowe. Ja jako że mieszkam poza miastem, więc często to widzę, bo mam pustynię obok, więc się naprawdę bardzo pyli. Codziennie, codziennie po prostu zamiatam balkon, mam tyle piachu. Ale przynajmniej nie ma takich skwarów, jak były, jak ja przyjechałam. Było naprawdę nie do wytrzymania, czasami czterdzieści pięć pięćdziesiąt stopni już w maju. A teraz pogoda jest całkiem przyjemna, myślę, że jest teraz jakieś trzydzieści dwa, więc nie ma dramatu. Okej, to idziemy, zabieram Was teraz na tą całą atrakcję tej wyspy, czyli Ain Dubai, Dubai Eye, czyli koło widokowe Dubaju. Jest już tutaj, ja już widzę, zaraz Wam pokażę. O, jakie ładne skrzydła. O, nie widać. Ale tu ich jest, jest ich dużo. Można fajne fotę porobić. Jeszcze jedna. Angel. Okej, jestem pod samym kołem widokowym, już bliżej podejść nie mogę. Już Wam pokażę. Nie wiem nawet, jak je uchwycić, żeby Wam pokazać. Z bliska raczej ciężko. Odejdę trochę, to będzie może lepiej widać. Ta konstrukcja ma ponad dwieście metrów. I tak, według niektórych źródeł ma dwieście dziesięć, według niektórych aż dwieście pięćdziesiąt. Tak czy siak będzie ogromna. Będzie to największe i najwyższe koło widokowe, czy diabelski młyn świata. Zobaczcie, jakie to jest potężne. Ta konstrukcja mnie po prostu przeraża. <laughs> Jest tak wielka. Ostatnio został usunięty ostatni szczebel, który było osiem ich zainstalowanych. To były takie szczeble, e, tymczasowe, które były do podtrzymania konstrukcji podczas budowy i ostatni właśnie z, e, ostatni z tych szczebli właśnie został usunięty, więc konstrukcja naprawdę zbliża się, e, ku końcowi.
E, I ten szczebel ko-, e, ważył aż czterysta pięćdziesiąt ton, więc wyobraźcie sobie, ile całe to, e, cała ta konstrukcja waży. A nawet pamiętam ile. E, szesnaście, oczywiście powiem Wam językiem byłej stewardesy, waży tyle co szesnaście Airbusów trzysta osiemdziesiąt, czyli tych wielkich, potężnych, grubych Big Mama, e, Airbusów, takich dwupiętrowych. One są naprawdę ciężkie. <laughs> To są takie wielkie latające krowy. I to jest aż szesnaście takich samolotów, tyle waży ta konstrukcja. Wow! Źródła podają, że koło pomieści tysiąc czterysta osób, a niektóre źródła, że tysiąc dziewięćset osób. Tak czy siak wychodzi na to, że każda z gondoli, która będzie zainstalowana na tym kole, a będzie ich czterdzieści osiem, pomieści pomie-, między trzydzieści a czterdzieści osób. Więc wyobraźcie sobie teraz, jakie wielkie będą te gondole. Muszę zdecydowanie oddalić się od tej konstrukcji, ponieważ naprawdę mało widać, jaka ona jest potężna. A cena tego projektu kosztowała bilion dirhamów. Tyle to kosztowało. Projektem zajmuje się deweloper o nazwie Miras. Ja z tym deweloperem współpracowałam, jeśli chodzi o pracę w nieruchomościach. To jest mój ulubiony deweloper. Ma przemiłych ludzi i świetne projekty. Oni naprawdę mają przepiękne projekty po całym Dubaju. Myślę, że moje ulubione. Więc cieszę się, że akurat oni zrobili ten projekt tej wyspy i tego koła. Które tutaj widzicie, wieczorami są pięknie oświetlone, więc ta wyspa rzuca się w oczy nawet z odległości. Myślę, że to jest całkiem fajne miejsce, aby Wam pokazać też rozmiar. Tak dla porównania, to koło będzie miało około ponad dwieście metrów, a do, do tej pory najwyższe koło znajduje się w Las Vegas i ma sto sześćdziesiąt osiem metrów, więc zobaczcie, jaka będzie różnica. Będzie aż o czterdzieści metrów wyższe, co najmniej o czterdzieści metrów. A drugie koło jest chyba w Singapurze, ma sto sześćdziesiąt pięć metrów. Nie mają się, nie mają w ogóle, nie ma porównania. To oczywiście będzie naj, naj. Jeszcze z takich ciekawostek zużyli dziewięć tysięcy ton stali, aby to wybudować. A jeżeli by się rozprostowało te wszystkie połączenia szczeble, to miałoby to długość około dwa tysiące czterysta kilometrów, co jest mniej więcej jak tyle jak odległość z Dubaju do Kairu. To jest ciekawe. Szok. A teraz odpowiedź, kiedy będzie to otwarte? Planuję otwarcie na rozpoczęcie Expo dwa tysiące dwudziestego. Najpierw pierwotnie miało być to otwarte w dwa tysiące dziewiętnastym, ale się nieco przesunęło, albo też myślę, że specjalnie to przesunęli, aby otwarcie było na jakieś wielkie wydarzenie. Tak więc dwa tysiące dwudziesty. Już wkrótce.
I let you get to me once now, baby, but I'll never let you in again. I let you get to me once now, baby, but I'll never let you in again.
Tu się znajduje część mieszkalna. W sumie są po całej wyspie te mieszkania rozprzestrzenione. Jest tu dziesięć budynków. Jak widzicie, sporo jest mieszkań w każdym. Plus townhouse, czyli domy w zabudowie. Obecnie nie mogę wejść do środka do żadnego mieszkania. Musiałabym mieć umówione spotkanie z deweloperem, ale pokażę Wam e, kilka zdjęć czy filmików, które właśnie e, miałam zrobione na listingi. I mniej więcej koszt za one bedroom, czyli jedna sypialnia, to jest mniej więcej dwa miliony złotych, a koszt za townhouse, czyli za dom w zabudowie szeregowej, i to jest mniej więcej cztery pięć sypialni, pełen wypas, to jest mniej więcej czternaście milionów złotych. Ktoś chętny? Jak widzicie, będzie tutaj naprawdę całkiem przyjemnie, tylko jak to wszystko pootwierają. Ale fajnie jest to zobaczyć, zanim to wszystko zacznie wrzeć i będzie pełne turystów. Ja uwielbiam takie projekty oglądać, kiedy nie są jeszcze wykończone. Ja jestem już całkiem zgrzana, jak widać zresztą. Dzisiaj jest bardzo wilgotno, dlatego ciężko znieść tą temperaturę. Mam nadzieję, że spadnie deszcz wkrótce. Okej, dzięki za zwiedzanie ze mną. Pewnie jak niektórzy z Was tutaj przyjadą za jakiś czas, nawet już za miesiąc, będzie to wyglądało zupełnie inaczej. I będzie tutaj mnóstwo, mnóstwo turystów. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam Was serdecznie. Buziaki z Dubaju.